Dzień dobry, zaczynamy drugi dzień i zacznę go z Wami od otwierania kalendarzy. I zaczniemy od kalendarza ze słodyczami. Mamy tutaj ślicznego jakiegoś bobasa. Zobaczymy, co się kryje w środku. I mamy ludzika piernikowego. Wczoraj smakowałam tą czekoladkę. Fajna, z takim nadzieniem jest. Jestem ciekawa, czy wszystkie będą miały to samo nadzienie. E, drugi, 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 drugi. Dwójeczka jest tutaj. I zobaczymy, co tym razem się kryje. Nawet przyjemnie, powiem Wam, się otwiera, yy, otwiera te kalendarze. I co tutaj mamy? Muszę sobie do ciała coś, ale co to jest? Już Wam powiem. Mamy piankę. Ojejciu. Piankę chyba to. Ojeny, ale jak to... Kakao. Jezu, wiecie, jak to ślicznie pachnie? To jest pianka... Pianka do kąpieli. Ale super. Świetnie pachnie, naprawdę. E, kakao z orzechy? Nie wiem, później jak dokładnie sobie przetłumaczę, bo nie wszystko pamiętam ze szkoły, to Wam powiem, ale ślicznie, naprawdę to cudownie pachnie. Dwójeczka z kalendarza spa. Ja sobie tak troszeczkę kamerę odsunę, ponieważ... A, tutaj mamy dwójeczkę. I zobaczymy. Ten to już pachnie od razu, wiecie, e, kosmetycznymi. Tada. O, mamy żel. Ale ciężko się wyciąga, słuchajcie, z tego kalendarza. Naprawdę bardzo ciężko. I tutaj mamy żel. Co to jest za żel? Żel pod prysznic, słuchajcie. Super. Tutaj mamy piankę, tutaj mamy żel. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o ten spa, to jestem naprawdę pod wrażeniem. Bardzo fajne. Mamy tutaj pięćdziesiąt mililitrów. Super. Super, super, super. I kolejny.
I kolejne. Kolejne od mojego dziecka. Ja już sobie przygotowałam na górę, żeby za dużo, wiecie, tam nie szeleścić i nie przeszkadzać. I sobie troszeczkę to przesunę tutaj. Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Ale za chwileczkę się okaże. Może, może tak wyjdzie, może nie. O rety, słuchajcie, nie chcę, nie chcę się wydostać. Jest to czekolada mleczna Terravita, ale zobaczcie, jakie słodziaśne. Fajnie, taka czekoladka jest na, ra-, na raz. No może być na raz, może być i na dwa. Ale wiecie, przynajmniej całej tabliczki się nie zje, bo ta ma ile gram? trzydzieści jeden gram. To nie sto, nie? Także tak przedstawiają się dzisiejsze produkty i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi y, o te kosmetyczne, to ja jestem naprawdę pod wrażeniem. Może Balea, to wiecie, to jest dla mnie nowość, więc każdy produkt będzie zaskoczeniem, ale tutaj spa jak najbardziej. W zeszłym roku chyba aż nie było takich mocnych zachwytów, jeżeli chodzi o ten kalendarz. No słodycze to wiadomo zawsze na poprawę nastroju. U nas minus pięć stopni. Ja za chwileczkę zmykam znowu do paczkomatu.
I mamy minus pięć, zobaczcie. I szyby oszronione. Pomimo tego, że psikałam, mam nadzieję, że się ociepli. Tak, a ja słuchajcie, już w czapeczce. Stwierdziłam, że przeproszę swoją czapkę i po prostu... Zresztą pewnie nie widać. Leci para, także nie jest, słuchajcie, za dobrze. Miałam wziąć jeszcze rękawiczki, ale niestety rękawiczki, nie wiem jakim cudem, ja z reguły, wiecie, jak już się kończy sezon, to wszystko sobie piorę, wrzucam do szafy, żeby jak przyjdą te pierwsze dni, żeby można było tego użyć, założyć i tak dalej, a z rękawiczkami tak nie zrobiłam. Nie wiem, po prostu wrzuciłam je gdzieś do szuflady i one tak leżały sobie. Także dzisiaj rano szybko do pralki. Przyjadę z paczkomatu, zabieram się za pranie, tak żeby jutro już móc założyć rękawiczki, bo już znowu mi się dłonie robią suche i, i szkoda by było, wiecie, aby sobie znowu zaszkodzić na dłoniach, a jak zaczną pękać, to nie jest naprawdę za fajnie. Także ja zmykam i do później.
A dziś na obiadek będą żeberka. Mam coś takiego, jakiś, jakaś nowość, barbecue z ziemniakami i papryką, ale y, tylko będziemy mieli z ziemniaczkami, papryki nie daję, ponieważ nie mam papryki.
Na wczorajszych y, tych zawijasach takich, nie zawijasach, kopertkach. A, bo nie wiem, czy Wam pokazywałam. Ups, myślałam, że coś tutaj mam. A wszystkie zostały zabrane. Ale numer. A chciałam Wam pokazać. No ale dobra. W każdym bądź razie żeberka specjalnie zostawiłam papier, żeby wiecie, nawet jak wyleci, to jest to na papierze. Nie będę świeżego papieru dawała, bo to nie ma sensu. A, a nie jest to, wiecie, niczym wybrudzone ani nic, więc śmiało można użyć po raz kolejny. Także ja zabieram się za obiad i do Was odzywam się później. Już się nie mogę doczekać. Uwielbiam właśnie tak podane żeberka. Obojętnie, byleby było w takim worku z piekarnika, po prostu to jest bajka. I tutaj mam, tutaj mam, kochani, przesyłkę, po którą jechałam. Są to filtry i tym razem są to dwustopniowe jakieś filtry. Koszt ich to był sto dwadzieścia złotych. Jeżeli będziecie mieli ochotę, to tutaj macie wszelkie namiary i na Facebooku, i strona, i numer telefonu. Zobaczymy, czy ten produkt się sprawdzi. I tutaj mamy standardowe jakieś tam gumki, śrubki, inne pierdołki. Ja się na tym nie znam, ale tylko tak Wam pokazuję, jak to w ogóle wygląda. Tutaj są dwa w środku, plus, plus cztery są właśnie takie jeszcze wymienne. Zobaczymy na jak długo. Zmiękczanie wody, jonizatory, nie wiem, no zobaczymy, słuchajcie, bo naprawdę już ta woda to po prostu masakra. Ale, kochani, spotkał mnie dzisiaj cudowny zaszczyt i ja jestem po prostu pod ogromnym wrażeniem. Zobaczcie. Dostałam przepiękny kalendarz od Aśki. Asiu, gorąco, gorąco Tobie dziękuję. Ja podejrzewałam, że w tej przesyłce będzie kalendarz i otworzyłam go już będąc u rodziców. Na każdy miesiąc. Z każdego miesiąca, powiem tak, będzie spoglądała na mnie Aśka. Zdjęcia i w ogóle wszystko jest, kochana, rewelacyjne. Do tego dostałam takie ciasteczka małe piernikowe. Szczerze powiedziawszy, nie miałam i nawet ich nigdzie nie widziałam. Nie wiem, czy to nie jest biedronkowe, bo ta firma coś mi mówi, że właśnie w Biedronce były z tego, tego producenta, no ale mogę się mylić. Tu jest przecudowna karteczka. Także Asiu i oczywiście Tobie i, i mężowi dziękuję za te wspaniałości. Kochani, ja mam do Was ogromną, ogromną prośbę. Yy, Aśka jest, yy, Aśka od urodzenia choruje na dziecięce porażenie mózgowe. Jeździ na wózku. Tutaj tego nie widzicie. Nie wiem, czy nie pamiętam teraz, chyba było na jednym zdjęciu.
I kochani moi, prośba, prośba do Was gorąca. Ja pokażę Wam teraz, jak można Aśce pomóc. Z jednej strony Wam pokażę i z drugiej, jak można pomóc. Ktoś będzie chciał, to po prostu zatrzyma sobie w danym momencie filmik. Ale ja postaram się też, jeżeli oczywiście dam radę, postaram się pod filmikiem wypisać wszystkie szczegóły, jak można pomóc naszej Aśce. Także słuchajcie, jest to tak pozytywna osoba, tak zakręcona i nie poddająca się, że nie jeden sprawny osobnik naprawdę, uwierzcie mi, mógłby czerpać energię i pozytywne nastawienie od Aśki. Także Asiu, ja, aż mi się głos załamuje. Asiu, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Ja słuchajcie, po domowemu, już spięte, bo cały czas jestem w trakcie przygotowywania obiadu. Za chwileczkę będą już ziemniaczki się dogotowywały, więc będzie obiad gotowy, czyli żeberka w tym sosie barbecue, do tego brokuł i ziemniaczki właśnie. Ja dopijam swoją kawę, <clears throat> którą wstawiłam sobie, znaczy zrobiłam już hen, hen, hen i powiem Wam, że po prostu nie mam, nie mam e, nie to, że weny ani nic, ale po prostu latam to tu, to tam i, i tak wiecie, pół łyku kawy sobie biorę. Ona już to jest zimna, ale ogólnie w środku fajnie przez te podwójne szkło, ona jeszcze to, to ciepło jednak trzyma. Przychodzę z kolejną recenzją książki do Was, słuchajcie. Tak, książka przeczytana wczoraj w jedną godzinę, dokładnie w jedną godzinę. Ona nie jest gruba, ona jest cieniutka, słuchajcie, ma stron, już Wam mówię, sto czterdzieści osiem i jest to książka, z której moje dziecko zaczęło może nie tyle się śmiać, co dopytywać, mamo, o czym jest ta książka, zważywszy na okładkę. I popatrzcie. Mikołaj na zamówienie. Ja miałam czytać inną książkę, miałam zacząć czytać e, książkę Masz wiadomość, ale stwierdziłam, że ona po recenzji z tyłu mało jest świąteczna, a że mamy grudzień, że mamy już taki czas, wiecie, gdzie powinniśmy się cieszyć, radować i tak dalej, więc stwierdziłam, że zacznę od tej książki świątecznej. Cieniutka, więc mówię, a tam dwa dni pewnie będzie przeczytana, albo nawet cały dzień gdzieś tam sobie, wiecie, ją przeczytam. Ale książka była przeczytana w jedną godzinę i to czytałam wczoraj, słuchajcie, przed zebraniem. O osiemnastej miałam zebranie, jakoś chyba albo o czternastej zaczęłam, o piętnastej skończyłam, albo piętnasta zaczęłam, szesnasta skończyłam. Jakoś tak w każdym bądź razie dłużej jak godzinę nie czytałam tej książki. Książka nie jest dla dzieci, to od razu mówię. Książka nie jest dla mm, Poniżej piętnastego roku, nawet poniżej, no szesnasty, no to już tam takie dzieci są, młodzież w sumie, tak? <clears throat> Ale jest to bardzo pikantna książka, dużo mm, erotyki jest w niej, takiego, wiecie, nabuzowania i w ogóle tego wszystkiego, więc nie wiem, czy to dzięki temu się czytało jednym tchem. Ogólnie przezabawna historia o, o tym, że słuchajcie, zapowietrzyła się o tym, że pewien mężczyzna ma firmę, w której jak gdyby są wypożyczani mężczyźni do przytulania. Tu nie chodzi o to, że są przy, wypożyczani do spraw łóżkowych, tylko po prostu do zwykłego przytulania, do spędzania czasu. I traf chciał, że pewna pani, która złożyła zamówienie, pan, który miał zająć się tym, że właśnie zamówieniem rozchorował się, no i padło pytanie. Szef był zakłopotany, bo nie wiedział, czy ma zrezygnować z tego zamówienia, ponieważ nie miał dodatkowej osoby, która mogłaby spełnić właśnie zamówienie tej pani. I wybrał dwie opcje. Albo właśnie, że zrezygnuje z tego zamówienia, albo po prostu on przejmie jak gdyby pałeczkę i on zajmie się tym zamówieniem i je zrealizuje. No i tak jak też pomyślał, tak zrobił. Wziął to zamówienie, zaczął je realizować i ogólnie jest happy end, jeżeli chodzi o tę historię z, z, z tą całą zamianą. On bardzo dziękował Bogu i, i, i wszystkim świętym, że właśnie ten pan, który wcześniej miał realizować zamówienie, po prostu się rozchorował. Przezabawna też sytuacja, moment, znaczy przezabawne sytuacje są momentami, ale ogólnie jest bardzo, bardzo naszpikowana po prostu seksem. Także jeżeli ktoś lubi tego typu książki, ja, tak jak moje dziecko się śmiało, mówi: mamo, a czego ty się spodziewałaś po takiej okładce? Wcześniej mam książkę, którą czytałam chyba ją w zeszłym roku, zresztą Wam pokażę za chwilę. Jest to książka Świąteczna Gorączka Mai Damięckiej i powiem Wam, że no, tu okładka tak samo, wiecie, jakoś tak e, e, pobudzająca wyobraźnię, ale nie była jakoś, ja do końca też nie pamiętam za bardzo, o czym to było, może aż tak nie, nie zapadła mi w pamięć, w każdym bądź razie, no cóż, czasami po okładce, wiecie, różnych rzeczy można się spodziewać, niemniej jednak tamta jest po prostu naprawdę, no, bardzo, bardzo pikantna, no i, i cóż, yy, i stwierdziłam sobie tak, yy, bo Że jednak będą to tylko typowo takie świąteczne książki w grudniu. Może być nawet tak, że po prostu będzie ich dużo mniej. Cały czas jak czekam na zamówienie z taniej książki, zobaczymy, może dzisiaj przyjdzie, może jutro przyjdzie, nie wiem. To się troszeczkę wszystko przeciąga w czasie, no ale czasami tak bywa i ja na to nie mam wpływu za bardzo. Także no. Także tym optymistycznym akcentem i tymi pięknymi okładkami pożegnam się po prostu z Wami, kochani. Nawet mi się zrymowało. Dziękując oczywiście za oglądanie, za nowo przybyłe subskrypcje. Jest mi niezmiernie miło za to, że jesteście, za to, że komentujecie, że się udzielacie, nawet za same łapki w górę czy w dół, to nie ma znaczenia, bo i tak, jak to ktoś kiedyś powiedział, statystyki rosną, więc, więc tak też może być. Ja życzę oczywiście dużo, dużo zdrówka dla Was i cóż, i my widzimy się już w dniu trzecim, także zobaczymy, co też ciekawego w kolejnych okienkach się ukryło. Miłego i pozdrawiam.